Tour de France po etapie osiemnastym. No mieliśmy emocje sięgające zenitu. Niestety Michał Kwiatkowski nie wygrał swojego trzeciego etapu w historii startów Tour de France. Lepszy okazał się Victor Campenaerts, a także na finiszu Mateo Vercher. Etap bardzo dynamiczny, ucieczka wieloosobowa, solidni zawodnicy w ucieczce. Geraint Thomas, właśnie Michał Kwiatkowski, Wout van Aert i świetny zawodnik Jumbo-Visma Bart Lemmen. No a ucieczka chaotyczna, szarpana, kolarze odpadali, łączyli się i to właśnie ta trójka, którą wymieniłem na podium etapowym, okazała się spryt, wykazała się sprytem i wiedzieli, kiedy odjechać. Niestety Michałowi na finiszu zabrakło trochę sił, musiał dociągać do młodego Francuza i mam wrażenie, nie wiem, czy zauważyliście, chyba nie do końca zauważył atak Campenaertsa, chyba właśnie Vercher mu go zasłonił. Trudno, dzisiaj już góry, jutro także i czasówka.